Nazywam się Iga Mikuła i mam 18 lat. Od 10 roku życia trenuję biegi na orientację, a od 5 lat należę do kadry narodowej juniorów. Uczestniczyłam w wielu imprezach mistrzowskich, a moje największe osiągnięcie to piąte miejsce w sztafetowym biegu na orientację na Mistrzostwach Europy Juniorów. Mam wiele medali Mistrzostw Polski, ale w tym roku zdobyłam mój pierwszy złoty w klasycznym biegu na orientację. Do teraz pamiętam ten moment i ogromną radość, jaka mi towarzyszyła, ponieważ zdałam sobie sprawę, że moja ciężka praca i dyscyplina zaowocowały. Moim największym marzeniem jest to, aby czuć to jak najczęściej i być dumna z samej siebie po osiągnięciu celu. Do tego potrzebuję bardzo dużo treningu, który odbywa się w wielu miejscach na świecie. Teraz przygotowuję się do Mistrzostw Świata Juniorów w Szwecji, a mój docelowy start to Mistrzostwa Świata Juniorów w Polsce. Wierzę, że wykorzystam ten czas w 100% i będę mieć możliwość przygotowania się jak najlepiej. Uda mi się to, wyjeżdżając na wiele obozów, a także posiadając odpowiedni sprzęt, taki jak buty do terenu oraz lupa do szczegółowego czytania mapy. Mam nadzieję, że uda mi się spełnić swoje marzenia.